Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek ze Star Stable i dzisiaj, jak widzicie, mamy odcinek z kamerką i stwierdziłam, że już czas, to chyba ten etap mojego YouTube'a, że fajnie by było, gdybyśmy nagrywali każdy odcinek z kamerką. Także jeżeli wy jesteście za tym, oczywiście to dajcie koniecznie znać. Jeżeli odcineczek będzie wam się podobał, to również możecie zostawić łapeczkę w górę, to będzie dla mnie mega miłe. A my dzisiaj, jak po tytule już widzicie, jedziemy kupić wszystkie, wszystkie, mam nadzieję, że nie zapomnimy o żadnym, wszystkie siwe konie, jakie są dostępne tutaj w grze na dzień dzisiejszy. Dlatego ja nawet nie wzięłam sprzętu. Słuchajcie, mamy dzisiaj tutaj konia Night, Night Void. E, moja postać troszeczkę się zmieniła od ostatniego odcinka. E, generalnie ja też jestem trochę chora, więc mogę mówić przez zakatarzony nos. Mam nadzieję, że nie będzie wam to przeszkadzało. No i dobra, zaczynamy od Fortu Pinta. Zobaczymy, czy tam jest jakiś konik, którego możemy kupić. No i tutaj niestety nie ma żadnego. <laughs> Mamy tutaj e, Tennis Walkera, Karego, no to no, no nie ma. Dobra, to następna nasza baza. E, następne nasze, e, następne miejsce, do którego jedziemy, to Fort Pinta. Zobaczymy, czy tam, nie Fort Pinta, Farma Steve'a. No i dobra, mm, więc tak, ja od razu wam powiem, że szajerka siwego <laughs> mam. Więc jego kupować nie musimy na szczęście, bo kosztuje bardzo dużo. Także jego sobie odpuszczamy, nie będę kupowała dwa razy tego samego konia, bo to po prostu bez sensu. Eee, no i jedziemy tutaj do tego Pasofino. On teoretycznie siwy nie jest. Mm, taki siwy, siwy, ale wydaje mi się, że z tej rasy chyba mm, innego nie znajdziemy, więc teoretycznie możemy go sobie wziąć. Eee, I słuchajcie, ja myślałam o tym, żeby wziąć mu jakąś taką krótszą grzywę, ale no nie wiem, <laughs> chyba w tej, tej naturalnej tak, tak jakoś chyba najlepiej. Czekajcie, bo tu ma tak związane, a tu ma... Kurczę. Nie wiem, chyba w tym najlepiej, ale kurczę, w tych warkoczykach też całkiem dobrze. Tylko ja pamiętam, że właśnie te warkoczyki to tak dziwnie. Dobra, weźmy tego. Shadow Splash, Splash. Dobra, niech będzie klaczka i niech będzie dorosła. Eee, Danger Road, Broken Finder, Extra Wolf, eee, Coyote Deer, no nie! Mouse Desert, Mouse, niech będzie mouse, pasuje nam, tak chcemy kupić. No i właśnie dlatego nie wzięłam, słuchajcie, e, sprzętu, bo w ogóle on ma taką odmiankę tutaj.
E, dlatego, żeby po prostu móc sobie zmieniać. Także jej, mamy pierwszego kupionego konia, który jest siwy. Super, bardzo się cieszę, że go kupiliśmy. O Boże, już wiem, dlaczego nie brałam wcześniej e, warkoczyków u tej rasy. Ale no dobra, <laughs> mam nadzieję, że... To wy wiecie, jak to wygląda? Kojarzycie jakąś taką na przykład, nie wiem, bajkę e, czy film o mm, jakimś takim egipskim, e, no, że, że w ogóle Egipcjanie i tak dalej. I tam była kobieta, ja teraz nie przypomnę sobie za nic, jak ona się nazywała, ale ona miała właśnie pod głową zamiast włosów węże. Jak ktoś wie, jak ona się nazywa, to możecie dać znać, ale właśnie o, no, no, one mi się kojarzą z takimi wężami, z takimi robalami. No i dobra, jesteśmy tutaj. Eee, nie mam, nie mam białego perszeronka. <laughs> Perszeronki to są akurat takie konie, które no lubię, nie lubię, no nie wiem, różnie, różnie, ale chyba kurczę jednak z tą grzywą wydają mi się one takie najbardziej, no bo tutaj... Albo dobra, weźmy tą zwykłą. Cute dove. Niech będzie, niech będzie wałaszkiem i niech będzie młody. Tadam! Ale mi się chce kichnąć, mam nadzieję, że to się nie wydarzy. Dobra. <laughs> Dosiądź teraz! Pyk! Mamy to! Mamy kolejnego siwego konia, to już drugi! <laughs> Jak wygląda mój stan? O, dzisiaj będzie mniej niż sześćdziesiąt tysięcy. Dobra, kolejny koń, który jest całkowicie siwy, to koń pełnej krwi angielskiej. Ja oddalę trochę od siebie mikrofon, bo coś czuję, że krzyczę. Także mamy koń pełnej krwi angielskiej. Zmień grzywę, pokaż się. Nie, bo ty masz w sumie dobrą grzywę. Eee, spersonalizuj zakup. Będziesz ogierkiem i będziesz dorosły. Jump flower. Czy chcesz do... Tak, chcę! <laughs> Jej! Ciap, ciap! Dosiądź teraz! No i dobra. Więc mamy już trzy konie, które są siwe. Tam chyba nic nie ma do kupienia. Teraz musimy jechać do Baronowej. Jejku, ja jestem mega ciekawa, <laughs> czy ja na pewno o żadnym miejscu nie zapomnę. W ogóle teraz siwe, tak wiecie, wygląda wszystko jak się zlewa po prostu, bo jest tu śnieg i te konie, które tak właśnie <laughs> totalnie wszystko się zlewa. No ale dobra, wygląda to fajnie. W ogóle Angliki, ja kocham Angliki, naprawdę. Angliki tutaj w grze są y, top furkami nadal, mimo że już nie są jakieś super nowe, to naprawdę wow, wow. <laughs> No i dobra, tutaj trochę tych koni siwych jest. Luzytański, zmień grzywę. Czy tutaj masz jakąś grzywę ciekawą? Chyba nie bardzo. Ta jest jakaś taka dziwna, tak dziwnie ogon ma pod sobą, nie? W ogóle ten koń, widzicie? Czekajcie, ta, a ta jak wygląda? Nie no, dobra, zdecydowanie ta. <laughs> Nord Eye, ty będziesz wałaszkiem i będziesz seniorem. Why not?
Dobra. <laughs> O mój Boże, strasznie dużo coś czuję, kupimy tych koni, bo ja siwych też za bardzo nie kupowałam. E, lecimy tu. Czy tu coś mamy siwego? To jest Cremello bardziej. Czy ty jesteś do kupienia? Andaluzyjski! <laughs> O mój Boże! Dobra. O, one mają mega ładną grzywę. Ty będziesz młodą klaczą. Live, może być. <laughs> Może być! O Boże, ale naprawdę strasznie dużo tych koni. Ona ma w ogóle niebieskie oczy, z tego co widzę. Dzień dobry, słoneczko. <laughs> W ogóle czekajcie, ona ma coś, coś na pyszczku. Widzicie? Ona nie jest taka siwa, siwa. Tu jakieś takie krosty? <laughs> Co to? Tu też ma takie plamki. Ona jest tarantem. Chyba. Nie wiem. Dobra, czy tutaj coś siwego jest? Chyba tak, chyba ty jesteś siwy. Hanowerski. No dobra, <laughs> jest drogi, okej. Jest bardzo drogi, nawet bym powiedziała, ale z tą grzywą wygląda dobrze. World Phoenix. Dobry, wybaczcie cięcie, musiałam e, ogarnąć nosek, bo była tragedia. Weźmij, weź, weźmijmy. <laughs> Weźmy sobie ogierka, będzie dorosły World Phoenix, się zgadza imię, więc jej! Dosiądź teraz. A ty też masz jakieś takie krosty. Czekaj, pokaż. On też ma jakieś takie... Widzicie, on nie jest taki typowo biały. Nie wiem. To jest w ogóle trzecia generacja? Druga. Dobra. <laughs> Wybaczcie, ale naprawdę masakra. Ja tak kicham, że to jest tragedia. Mam nadzieję, że mi się w ogóle nie rozmazało nic, bo się zdenerwuję. Zaraz to sprawdzę. Nie, względnie. Względnie nie. Okej. Okay. Dobra, to czekajcie. Tutaj nic nie ma, tu nic nie ma. Tam to sprawdziliśmy. Gdzie są jeszcze konie? Moglibyśmy pojechać do stajni Złotych Liści, bo tu... A, no, no, no! Chwileczkę! <laughs> Rancho Starshine. Jeszcze ujeżdżalnia. Musimy zobaczyć, czy tam nic nie ma. Bo podejrzewam, że tam... Chociaż tam haflingery, to nie wiem, czy coś będzie. Ale w razie W pojedźmy, sprawdźmy i jeszcze tamten od razu możemy jechać do stajni Złotych Liści. Eee, także zobaczymy tam. Na pewno nie zapomnę o południowym kopycie, bo ostatnio zapomniałam. Także zobaczymy tutaj. Jeśli jest jakiś biały haflinger, chociaż wątpię, białych raczej nie ma. Ale zobaczymy. W ogóle ta biała, ta biała, ta druga generacja tak śmiesznie dupkami macha. No nie, nie ma, tak myślałam. No ale wiecie, lepiej sprawdzić. <laughs> Lepiej sprawdzić, dobra, czyli tutaj nic nie bierzemy. Ja dopiero teraz zauważyłam, że te siwe konie, one mają jakieś takie kropki na tyłku. No patrzcie, jak on śmiesznie biega. I otwiera pyszczek, jak biegnie. <laughs> No dobra. Specjalnie w ogóle ubrałam białe spodnie, żeby pasować do konika. <laughs> Ten kolor nam w ogóle do kurtki pasuje.
Stajnia złotych liści. Jedziemy tam. Tam, tam. <laughs> Matko, tak teraz myślę sobie, gdzie jeszcze mogą być te wszystkie konie, żeby wiecie, no naprawdę nic, a nic nie pominąć. Okej. Hello! Jest! Czy to jest Marwari? Marwari. On jest siwy. Dokładnie. Czekajcie, a jakąś grzywę? Bo ty chyba nie miałeś żadnych ładnych grzyw, co? No nie, irokeza, koreczki. Taką zwykłą. Kurczę. Nie wiem, czy w irokezie ciebie nie wolę, wiesz? Dobra, weźmy Garden Rose. Będziesz klaczą. Nie, będziesz ogierem i będziesz dorosły. <laughs> Tak, chcemy kupić. Dosiądź teraz. Dobra, pokaż się, jak ty wyglądasz. Czy ty też masz takie białe kropki? Pokaż. Tutaj takie bardziej jabłuszka jakby, ale gdzieniegdzie też są. O, w ogóle patrzcie na ten wicherek tutaj. Słodki. <laughs> To grzywka w ogóle. Masakra, te uszka są strasznie słodkie. Wiem już, gdzie jeszcze musimy jechać. Dobra, tutaj nie, tutaj już jest Cremello raczej. Dobra, czyli tu wszystko jakby mamy. Eee, stajnia Valedale, nie, Jodłowy Gaj. Wioska Jodłowy Gaj. O, tam też są konie. No i dobra, <laughs> ja wiem, że to będą konie, których nie chcę kupić. <laughs> Totalnie, ale dobra. Sprawdźmy. Nie, patrzcie, kędziorków nie ma siwych. O, <gasps> serio? Haha, uratowani! Jest tylko taki, ale go mam! Ha, ha, ha. Dobra, czyli tutaj nic. A z tych koników czy jest jakiś siwus? Jest tylko taki, ale to jest siwo-jabłkowity. Ja go wezmę. Wiecie dlaczego? Dlatego, że poprzednio tego Pasofino wzięłam i to by było totalnie niesprawiedliwe, gdybym tego nie wzięła. Dlatego robimy Earth Joke, Earth, Summer Pink, Condom i to będzie dorosły wałaszek. Tak jest! No siwy jabłkowity, ale no wiadomo. Yy... Dosiądź teraz. <clears throat> No dobra, czy stąd coś jeszcze? Raczej nie. Czekajcie, nie, bo to też jest siwy jabłkowity, ale Morganów, yy, no nie, no ten to już jest w ogóle tak bardziej, no tutaj chociaż te przebłyski tego, tego siwego jeszcze są, tamtego, mm. No i dobra, ale on fajnie skacze w ogóle. Naprawdę, fajny jest ten koń, one są chyba trochę niedocenione, co? Takie kucykowate, ale...
No dobra, to tu mamy, e, musimy jeszcze jechać na Rancho Starshine, mm, więc Rancho Starshine. Później południowe kopyto. W ogóle bardzo dużo miejsc jest, żeby kupić te konie. Co w sumie, wiecie, no tak na co dzień się o tym nie myśli, ale naprawdę sporo jest miejsc, żeby te konie sobie tam zdobyć. No i dobra, go! Co my tu mamy? Te mam wszystkie, więc tutaj w ogóle nawet siwych nie było, więc okej. Okay. Czy tutaj mamy jakiegoś siwulca? Nie. <laughs> No i dobra. A czy tutaj jest jakiś siwulec? No chyba tylko ten. No chyba tylko ten. Ale no dobra, weźmy go. Weźmy go, Dragon Girl. O, no to niech będzie młoda klacz. <laughs> Tak, chcemy kupić tego konia. W ogóle kupuję go już bez promocji. No ale dobra. Ile tam wydaliśmy Starcoinsów? <gasps> O mój Boże, jak dużo! <laughs> Ale masz ładne kopytka. No i dobra, co my tu mamy? Czy mamy tu... Mam, ja mam tego konia. Słuchajcie, ja go kupiłam ostatnio, chyba nawet na odcinku. Mogłabym tego trochę zaliczyć, bo też chcę go kupić, ale dobra, na razie zostawmy. Czyli tutaj żadnego konika już nie ma. Jedziemy teraz na południowe kopyto. Um, farma południowego kopyta, a potem do starego Hermita, bo tam też są kucyki, więc... No i dobra, mamy to. <laughs> Masakra, ja już wydałam tyle Starcoinsów! Tutaj są sklepy, tutaj były kiedyś konie, ale nie ma na razie, więc one będą, czekajcie, tam gdzieś, prawda? Tutaj jest właśnie ten płotek i tutaj, tutaj będą chyba te koniki. Są! O, nie! Kurczę, myślałam, że da radę przeskoczyć. No dobra, to pojedziemy sobie naokoło. Tu już widzę, że siwka nie ma, chyba. Tam jest jeden. No ale to zaraz sprawdzimy. Najpierw sprawdźmy sobie te. To są e, gotlandzkie. No i gotlandzkich siwych nie ma. A one są słodkie. No dobra, no więc zostały nam kucyki. Chiquen, chiquen coś tam. I mamy tutaj, ale to jest bardziej kremello w sumie niż siwy. Tak czy nie? No wydaje mi się, że to jest, słuchajcie, kremello. No więc jego nie będę jakoś tak podpinać tutaj pod to, bo trochę to jest nie w porządku. Dobra, no to jedziemy sobie do, e, tam do tego Hermana na dół. No, Hermita. <laughs> Hermita, nie Hermana. I coś mi się wydaje, że ja chyba tego konia też już mam. Ale dobra, warto sprawdzić. No i mam go! <laughs> Mam ten jeden akurat! W ogóle ten jaką ma śmieszną maść. On wygląda, jakby był ogolony, no nie?
Dobra, no to, no to cóż, no... No cóż. <laughs> Niestety, dobra, czekajcie, ja muszę pomyśleć, gdzie są jeszcze konie, żebyśmy mogli to nagrać. Mm. Wiem, Jarlaheim! Tak, tam musimy jeszcze pojechać. Tam są przecież koniki do kupienia. Gdzie jeszcze? No, na targu, ale z targu ja nie chcę. Mm. Wyspa Padok. Tam też. Siwego Araba mam, tu nawet nie ma po co jechać, żeby sprawdzać. Coś trzeba będzie jeszcze tam pokombinować, gdzie mogą te konie jeszcze stać. Ale wydaje mi się, że no, chyba już byliśmy wszędzie, gdzie się dało. <laughs> Masakra, co? Masakra z tym odcinkiem to będzie heca. Dobra. No to nie są, to są tarantowate, także tutaj też nie będę, wiecie, podciągać jakoś specjalnie. No tego siwka też już mam. Kurczę, no ciężko będzie. Naprawdę będzie ciężko. Jedziemy na Wyspę Padok w takim razie. Stamtąd, tak jak wam mówiłam, wszystkie konie już raczej mam. Bo siwy Arabek jest. Um, gdzie są jeszcze konie, co? Jezioro Valedale chyba nie. Wioska Pięknego Ogona, ale to ja mam siwe, więc tam też nie ma co nawet patrzeć. Tutaj jest siwy, ale to jest y, Anglik? Nie, Hanower, ale no to on, on jest taki, wiecie, jeszcze nie wysiwiały, więc to się nie liczy. <laughs> Czy tutaj coś jest? No, ale nie siwe, więc yy, mega ładny jest ten Jorvik, naprawdę. Tutaj też mamy luzytanki, ale one nie są siwe. <laughs> Boże, przepraszam was za mój głos, serio. <laughs> Słyszę strasznie siebie tak mm, niefajnie. Dobra, to tu, tu. Chyba wszystko. Czy nie? Czekajcie. Murnan był, Fort Pinta, tutaj też. Bo... A nie! To nie wszystko, jeszcze Epona! Do Nowej Grani i... E... W Nowej Grani pewnie będzie siwy ten Island. No, no, no. A siwego Islanda też mam z aplikacji. <laughs> Więc... E... Dobra, no, najpierw jedziemy do Nowej Grani, a później pojedziemy na Księżycowy Sierp, bo tam też są. I to, mam nadzieję, będzie już wszystko. Bo i tak wydaliśmy bardzo dużo Starcoinsów. <laughs> Więc no... Mam nadzieję, że tym razem będziecie zadowoleni. Zaraz zresztą, jak jakby kupimy już wszystkie te konie, to ja wam pokażę wszystkie moje, które mam. Ustawimy jakoś ładnie w stajni, albo po prostu powsadzam do boksów, żebyście sobie też mogli zobaczyć, co i jak. <laughs> Naprawdę sporo ich kupiliśmy.
Ale ładnie tu. No i dobra. Mamy to. Mamy nową grań. Tu mamy Lipicana. Czy ja go kupiłam? Nie. <laughs> W ogóle czemu? Aha, bo on tak śmiesznie mrugał, faktycznie. Dobra, to niech będzie Wałaszek i niech będzie seniorem. Ze względu na to, że to już jest starszej, starszej generacji. Dobra, mamy. <laughs> Cześć, Lipicanku. One, one miały ten. To fajne, to fajne, to fajne. Czekaj, jak to się robiło? Czemu im nie działa lewada? Lewada to się tak nazywało? O, działa. Dobra. <laughs> Już się chciałam kłócić, że nie działa. I tutaj mamy jeszcze tego konika. Zmień grzywę, możemy mu zmienić w sumie, jakby miał irokeza, to by było fajnie, ale że nie ma, to zostawmy. W ogóle jak ładnie tutaj ten obrazek zrobili. Illusion Kit, Fast Ship, <laughs> Orange Deal, Bumble Club, to jest super. Mm, niech będzie też seniorek i to niech będzie klacz. Dosiądź teraz! <laughs> Mamy kolejnego siwego konia. Ile nam zostało starcoinsów? Zbliżamy się do takiej górnej granicy, że tak powiem. No i to też trzeba kupić. Słuchajcie, to też jest koń, którego muszę kupić. No, jest siwy. Jest siwy. Dobra, weźmy to. Mm, ty będziesz nieśmiertelnym wałaszkiem. Albo dobra, nie będę cię krzywdzić. Mint Secret. Dosiądź teraz. Okej. Czekajcie, nosek ogarnę. Tak przy okazji zastanawiam się, czy ta gościuwa, która tam stoi, czy ona się dobrze czuje? Ej. Ej, ty się dobrze czujesz? Bo tak trochę jakbyś zamarzła wyglądasz. No dobra, trudno. A, jeszcze tam, ale tam nie ma siwych. Tam nie ma. Ja mam kucyka siwego, więc tam nie będziemy jechać. Mm, stąd, stąd też kupiłam. E, tutaj, tutaj, tutaj. Kurczę, to chyba naprawdę tylko nam został ten księżycowy sierp w sumie, no bo wszystkie inne siwe już chyba mam. Nie, <laughs> nie, nie wcelowałam. Na targu naprawdę nie chcę kupować koni, bo wiem, że tamtych nie będę trenować, a to trochę bez sensu. Wiem, że te mogę sobie gdzieś tam kiedyś wytrenować, a tamtych no, no. Um, księżycowy sierp.
No i moim zdaniem to będzie ostatnie miejsce, które dziś odwiedzimy tak naprawdę. I naprawdę, naprawdę wydaje mi się, że tym razem kupiliśmy wszystkie, bez pominięcia jakiegokolwiek konika, bo całą resztę już chyba mam. <gasps> Nie, ja kupiłam złego siwego! Patrzcie, tu jest jeszcze jeden siwy! No nie! Dobra, też będziesz nieśmiertelnym ogierem. <laughs> On był bardziej siwy! Dobra, trudno. Dobrze, że one nie są takie mega drogie. Pokaż się. Ty też jesteś siwy! A ty? Nie, ty jesteś w chreczkę. Dobra, to ten. Twilight Meadow! Będziesz też nieśmiertelny i będziesz kroczką. Dobrze, proszę bardzo. Idziesz z nami do stajni. Dosiądź teraz. Jej! I tu chyba wszystkie już. Dokładnie tak. W ogóle ten jest śliczny. Prześliczny jest ten tutaj. Ju. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już u mnie w stajni. Ja teraz sobie wszystko poukładam tak, żeby było widać, e, jakiej maści e, konie, jakiej maści, ile tych koni tej maści kupiliśmy. O, także cięcie i wracamy już, jak wszystko będzie ładnie poukładane. I dobra, jesteśmy z powrotem. Zobaczcie, jak to wygląda. Cała stajnia jest zapełniona siwymi końmi. Jeszcze ten mi się nie zmieścił. Lipican mi się nie zmieścił, słuchajcie. Tutaj chyba na razie wszystko jest ok. Wszystko się pomieściło. Mm, tutaj już też żadnego siwego nie ma. Mm, to jest chyba siwy w chreczkę. I tu już koniec, czyli tak. Słuchajcie, no naprawdę jest ich dużo. Mamy tutaj e, szejerka, mamy tutaj e, Anglika, tutaj mamy tego. <laughs> Masakra. Tu mamy kucyka, o którym wam mówiłam, że kupiłam. Tu jeden fryz. Tutaj e, kucyk. Tutaj jeden fryz. Tutaj... E, co to jest? Hanower chyba? Hanower. Mhm. To jest nasz Miracle, czyli nasz chyba koń początkowy, nad którym fruwają <laughs> motylki, bo mam baga. Tutaj też siwus. W ogóle te fryzy tej drugiej generacji nadal są ładne. Tu mamy Angliczka, tu mamy e, chyba te belgijskie. <laughs> Tutaj mamy Marwari. E, ten też się chyba liczy. E, także jest i on. Tutaj mamy tego też nowego, Tennis Walkera. Tutaj jest ten Peszeronek e, i ten kuc islandzki starszej generacji, no i ten, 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 ten. No, także <laughs> jest ich troszkę, słuchajcie, jest ich troszeczkę. E, no, kupiliśmy ich, naprawdę nie powiem, kupiliśmy ich sporo. Mm, więc mam nadzieję, <laughs> że odcinek Wam się podobał. Powiedzcie, który podoba Wam się najbardziej.
I którego kupilibyście, jeśli mielibyście okazję, e, z tych wszystkich siwych koni. Ja czekam na Wasze komentarze, przypominam, żeby mm, zostawić łapeczkę, jeżeli Wam się podoba. I przy okazji zaproszę na Was na mój nowy kanał vlogowy, gdzie pokazuję, tam jest w ogóle już pierwszy vlog, mm, gdzie pokazuję Wam mojego konika, którego dzierżawię. E, Więc jeżeli jesteście ciekawi co i jak, to jest pierwszy filmik na razie, ale będzie ich więcej, obiecuję. Także zapraszam Was bardzo serdecznie na ten kanał, a tymczasem bardzo serdecznie Was wszystkich pozdrawiam. Do następnego, trzymajcie się i cześć!